Siemano. Przestaw się. Giera.
No dobra, już daj spokój.
No to gramy w hardcora na Battlefieldzie. I idziemy kontra USA.
A przecież trochę na mało osób, nie?
Co na mało osób. Ty tam uważaj, żeby cię nie zabili.
Nie, czemu? I on zabili mnie.
No widzisz, mówiłem.
Ja wiedziałem. Ja sobie wezmę i puszczę mapa.
Aj.
Nie wiem po jaką cholerę. Nie, czekaj, jeszcze nie. No kuźwa!
Dobra.
Wiesz co, ja sobie wezmę moją świnię.
Aj.
Świnię.
3 na 3.
Daj spokój ze mną w ogóle.
Jak ci tam idzie?
Za mało osób jest, ja nie lubię takich map.
Właśnie dobrze, bo jest trudniej. Właśnie lepiej się tak gra, bo jest o wiele, wiele trudniej.
Jest, zabiłem, dobra.
Łow, twój pierwszy.
Nie, no to już jest kuźwa przesada. Jakim cudem z M16, gdzie on był? W dupie się znalazł. Co ja mam nowego? Tak? Nie, dobra, KM coś nowego, dobra, fajnie.
Aj. Na tym to polega.
Dobra, drugi. Co mi zgarnia flagi tutaj?
Aj. Dopiero dwóch zabiłeś.
Trzech. Plus 50 punktów.
Ale jedziesz. Claymora gdzieś tu dam.
Co ja mam? Tak w ogóle? Ja mam moździerz pewnie. A, super! Nie, C4! A ciul, w ogóle patrzyłem zobaczyć, co tam mam i...
Na co ci tu C4? Bo to, no wiem, że...
Ja lubię trollować.
No, ja wiem, bo jak się da w tym przejściu, no to można później zdetonować i można dużo ludzi zabić.
No, to ale...
Ja ostatnio tak czterech strolowałem.
Dobra. Znowu plecy gościowi zrobiłem trochę chamsko, ale... Oj, oj, oj! Z kubem lata.
Ej, jesteś lepszy ode mnie. O.
Zajebistość.
A zaraz koniec rundy.
Ja mam taką fajną świnię.
Aj.
No i zabiłem swojego.
No to jak strzelasz?
No znowu.
Dobra, znowu zabiłem gościa.
Jak tak możesz swoich?
A to nie swojego przeciwnika zabiłem znowu. Oj, ten był tym razem lepszy ode mnie.
Ich jest więcej.
Tak?
No, o jeden. I zaraz koniec rundy.
O, cholernie niecelna broń. Oj, sorry!
Aj, no! Coś ty nie. Weź.
Cicho.
Przez ciebie mam gorsze staty.
No jak walisz to. Mi też zabili. Ajajajaj. Co to takie? One są tylko na 100 ticketów?
No.
Ściewka do dupy.
Ale wygraliśmy.
Lepsze od siebie. A z jaką ty bronią latasz?
Ale... RPK latałem teraz. Ale sobie odblokowałem celownik. No, kolejny.
A nie masz żadnego RKM-u ani nic?
Mam. Odblokowałem przecież.
No ja nie wiem, co ty odblokowałeś. Co wejdę, co ty odblokowałeś. Będę mieć za chwilę RPK nowego i SKS-a. I nawet na zwiadowcy.
No i taką pojemnościową broń odblokowałem.
Kurde, teraz będę musiał pograć technikiem.
No.
Bo będę mieć A91 za chwilę, ale mam nową, zapomniałem, mam nową broń. Z levela dostałem.
Jaką?
PDWL chyba, nie pamiętam.
O, jakiś Polak był.
Tak?
Dwóch nawet tam było.
Skąd wiesz?
Bo na końcu niku był PL.
Aha.
Jakbyś miał Giera.pl, to byś też był z Polski. Jesteśmy... O.
O, dobrze mówiłem, PDWL.
Dobra, teraz jest...
Jak fajnie śmiesznie ona wygląda, patrz.
Aha, już no. Chcesz w ryj.
<laughs> Wiesz co, ja sobie tutaj wezmę... Gdzie to jest medyk?
Coś...
Wezmę sobie medyka, żeby leczyć.
Baba zabity. Aj.
Czekaj, gdzie on jest?
Chyba że wziąć sobie szturmowca z AK.
Wziąłem sobie mówca, ale... Ta broń jest taka dziwka do dupy. <laughs> Ale nie, jak coś się do niej odblokuje, to będzie chyba lepsza. Oby. To będzie
Ja.
Nie no, dupa, dupa, wała, dupa. Nie na takie mapki to będzie. Gdzie jest? M60, M60. O,
Czemu M60?
no bo ją się łatwo kosi. Jest mało osób.
To ja sobie wezmę tą też dużą broń.
Nie no co kuźwa!
Wezmę sobie M249. Aha, jest niezbyt celna.
O, tłumik dźwięku dostałem, nie wiem po co. W tej broni ten tłumik jest tak... Nie, tłumik płomieni jest najpierw. To jest przydatniejszy. Snajper, snajper... Dup. Aha, wal się fantom. Nie no! <laughs> Jakim cudem on mnie z takiej odległości ze spasa 12 mnie zdjął? Dobra, jestem nobem. Ja z shotguna snajpić nie umiem. Ja pierdupcę. Aha, biorę jednak tego szturmowca.
I jadą mnie. <laughs> Ale jestem lepszy od ciebie.
Nie, tak, jesteś, masz pierwsze miejsce.
Nie pierwsza. A, pierwsza.
Pierwsze. No bo ja się tu odrodzić nie mogę, nie? No. Odrodziłem się i już mnie nie ma. Nie no, kuźwa, to za ciul.
Masz za swoje.
Ze świni mnie zjechał. Znajdę cię.
Jestem za tobą.
Cio.
Jakiś mate mnie zabił. Ej, koleś mnie se ożywia i punkty se nabija.
No ale go wyrzucą po jakimś tam czasie.
I se reanimuje mnie.
Tak, gdzie on zabije jakoś.
Mate jakiś coś.
Dalej to robi.
Nie. Ile razy można reanimować?
No, póki co, jak jest w stanie, to można reanimować. Jest! Jest! Oho! Nie w głowę nawet. O fuck. <laughs> Musiałem zabić granat.
Ja rzuciłem tam granat.
What?
A cię zjechał.
No bo granat chciałem wrzucić, nie? A on mi się w tym pojawił.
Ja nawet nie zdążę strzelić, a już.
Nie no, ja się nie odrodzę, nie? Nie no, fajnie by było się odrodzić, ale tu ciul od razu nie zrobiłem. Dobra, zobaczę tą broń, którą mam nową. Wydawała się fajna i dużo ludzi z niej zabija, a... Trzeci level, tak?
Ja mam 38 już.
Ja mam 32.
Ej, ja jeszcze mam znalazłem fajną broń.
Trzeci.
Jest w tym techniku.
Tak. No odrodź go! Za gówno tępe. O fuck. Jak to gówno się długo reloaduje. Chyba niestety się nie udało kolej. Nie, przez ścianę mnie zabił! Masy, masy, dobra. Bo się nie umiem też przyzwyczaić, że ja nie jestem ruskim, nie?
Okej.
Nie no, jadę technikiem, bo nową broń, a to jest bezpiecznie jakieś gówno, a ja się tym chcę. Do wody chlus! Miałem być fajny.
Ja jestem jakimś cudem pierwszy.
Ale dzisiaj jestem piąty.
Mam nową fajną broń. Na bliskie dystanse.
Ja teraz w ogóle dla mnie. No, byś mnie zabił, to naprawdę bym się zdenerwował. No, skacz tu.
No, kolesiowi 10% zostało życia.
I on mnie zabił jeszcze, nie? Najśmieszniejsze jest to. Nie no, denerwuje mnie ten koleś i wezmę sobie go ze sława pociągnę. Chyba że to jest niedozwolony. Jest dozwolony? <laughs> Ze sława go jeszcze pociągnął.
Coś zrobił.
<laughs> On ciągle 10% HP lata. <laughs> Jakiego pięknie z tego smawa wyszłem. <laughs> No god, jakie to było piękne. Ej, to już jest przesada, to jest.
Aha.
<laughs> To nie to było. <laughs> Ściur go ze smawa, ten jeszcze się nie połapał, co się dzieje. O, czemu się wydzierasz? Co? Jakim cudem ja nie usłyszałem, że ktoś do mnie strzelał z shotguna, to jest... Dobra, tam dupę waliśmy.
Ej, minę chciałem położyć, co nie?
Bo mój się tak wstawił, że zasłonił mi tor kuli, nie? Po prostu i...
Chciałem minę postawić, co nie? A na co mi tu mina?
Nie.
Ej, czy jak człowiek wejdzie na minę przeciwpancerną, też wybucha?
Nie. Bez sensu to jest.
To by było fajne.
Chwilę wezmę moździerz i będę wszystkich. Nie, no to już jest przesada. Jakim cudem AEK pokonał M60?
Normalnie.
No to jest trochę mało możliwe, skoro nawet ja zacząłem pierwszy strzelać. Dobra, zdjąłem gnoja. O, znowu podobna sprawa. Lol, ale... Jakie te rundy są króciutkie.
Przegraliśmy.
No.
Zmieniamy mapę.
O, drugi. Poprawiłem się.
O.
Jeszcze trochę bym ten... Czemu miałem ping 255?
Nie wiem. Ale technika się odblokowo wywołuje.
Ja też technikiem.
Ej, jeszcze 10, 15 tysięcy będę miał ten. 39 poziom.
Mi jeszcze brakuje 45 tysięcy, okej. Ja dobra.
Właśnie nie wiem, czemu taki ping jest.
Ja to odpałem nowe. Jo! <laughs> My nie mam ani jednego laga.
Ja mam 28 ping normalnie, a w ogóle też lagów nie mam.
Też mam stąd. Tak normalnie mam ten.
No a
Skąd on jest? Ameryka! Brazylia! Ameryka Południowa, Brazylia. Ty sobie jaja robisz? Jeszcze raz ten serwer dałem do ulubionych. Nie no, patrzcie. Z Brazylii serwer.
ja bym chciał metro teraz tą mapę.
Z Brazylii serwer, czy ty myślisz? Mogę wziąć w ogóle z Japonii. To ciekawe jak.
Ja bym chciał metro.
Im dalej.
Okej. To tych...
Jak gram na polskich serwerach, gdzie mam ping 10, jakoś tak. Dobra, zabiłem już. Ła, zabiłem pierwszego fraga. Ej! Jestem zajebisty, zgarnąłem pierwszego fraga.
Aha.
Słyszysz? <laughs>
Cieszę.
No cieszę się. Dobra, ktoś mi ukradł fraga. Nieładnie, nieładnie. Ale dobrze, dobrze. Może się zdarzyć. 50 punktów poszło. No to... Nie. Jaki gnój, nie? Ile mu za 20%? Ale dobrze, dobrze. No ja, no zgarnąłem pierwszego fraga i jestem na czwartym miejscu. Ale chwilę byłem szczęśliwy bardzo. Tam leży, ej, tam na torach leży. Czekaj, ja go pójdę zdjąć.
Mam bazukę.
Muszę... No, bardzo mądre to było.
Bazuką cię rozwalę. RPG-iem. No, zobaczysz, co ci zaraz zrobię.
Bazuki mnie pociągnie pewnie. Kentland. Keniland. Lol. Coś ma fioło na punkcie badziewnej serii. No to nie badziewnej, ale no ciepka do dupy.
Ja jestem lepszy.
Miałem walcie. A kto zgarnął pierwszego fraga, he?
No i co z tego?
Jo.
Ja musiał iść na ten dźwig. No.
Wow, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, znowu mi kolej zabił. Z zespołu.
Kula za kulę, no dobrze, dobrze, niech już ci będzie, ale zabiję następnym razem gnoja jeszcze raz.
Kto cię zabił?
Nie wiem, jaki ci gnój. O nie, to już była przesada. No, odwrócił się nagle w moją stronę.
Mate?
Ten, który ciebie zabił. Stoi w miejscu i wszystkich zabija. No, znowu tam pobiegnie i cię zabije. A, nie. Przeniósł się. Twoje zwłoki śmiesznie leżą.
Oj, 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 mój. Jeee, dwubój. No kuźwa! Całe jaja mu zmasowałem tymi kulami. To jakim cudem on przeżył? Co ja dostałem?
Drugi.
Strzątki. Tłumik płomieni. No bardzo chętnie sobie zrobię. Bo ta broń się dosyć wydziela. To nie wydziela, tylko no. Pali. No znowu ten z M16. Ja się wkurzę. Za chwilę się zdenerwuję ostro. O, myszka! Nie! No dobra. Też tak masz bezprzewodową myszkę?
Nie.
A to.
Ale miałem.
Się ten... Dobra, zdjąłem gnoja. <gasps> Zabójstwo w zespole! Czyli coś, co ja ciągle na tobie ćwiczę.
Ja tu chcę technika sobie podblokowywać, a ty mnie co?
Mhm, i ciągnąć każdego ze smawa. Nieważne z jakiej jesteś drużyny, <laughs> ważne, że ze smawa go da się pociągnąć.
A smaw jest w jakiej?
Nie masz już smawa?
A w jakiej to jest?
Na techniku.
Technik?
No.
No jak mogę to mieć, jak...
Nie masz?
No nie, nie, nie mam.
Lols.
No jak ja mam 10 tysięcy punktów.
A, RPG masz tutaj chyba teraz, nie?
No.
No to RPG to jest w Ameryce, raczej, tak, w Ameryce to jest SMAW. O, ty ma to. Co? Nie ma, nie będzie nowyka, nie będzie.
A co z noża chciał cię?
Ciebie chciał zdjąć znowu.
Ta?
No.
Serio?
Mhm, bieg za tobą snajper, nie widziałeś?
Nie. O, odblokowałem większy magazynek.
Dobra, lekki karabin maszynowy, dostałem baretkę. Ojej, mój. A dobra, nie, no kurwa. O, drugie miejsce, jej. No, dużo kuli to ja tutaj nie marnuję, bo szybko mało strzelam.
Co jest lepsza, strzałkowa czy śrutowa?
A to zależy w jakiej broni. M26 masz?
DO12.
To tam jest śrutowa lepsza.
No to dobra. Mam większy magazynek odblokowany.
No, to 12 naboi to spoko. Ty teraz z DAO korzystasz?
No.
Jest tak mało osób, to według mnie troszkę bez sensu.
No po co mam brać co innego jak nie shotgun?
No ja powiedz co mówię ci, nie? Z większego tego. Z większego kolegi. No what the fuck time is it? Oj, biegnę do przodu, bo chcę tylko patrzeć zegarek, no i...
Czemu jesteś <laughs> ostatni?
Nie, ja nie jestem ostatni.
Jesteś.
A nie, ja jestem ostatni. Nawet jeszcze. Czemu? Ej, właśnie, what the fuck. Troszkę, myślałem, że troszkę nam lepiej idzie.
Ale no cóż, nie idzie.
Przed chwilą byłem drugi, nie?
Nie kłam.
No byłem drugi przed chwilą. Jak mówiłem ci, zobaczysz sobie na nagraniu. Mówiłem, że jestem drugi i byłem drugi. Aaaa!
Co zaś?
No nie wiem, jakim cudem ten snajper wiedział, że ja tam jestem. No nie no, wiem, aimbot jest coś takiego. Dobra. Czymś innym trzeba pograć w szturmowym. Wyposażenie... M416 się poka. Ała, jak się gardło starłem. Nie no, ginć ma to. Patrz. Ale zabiję mnie tego. Jesteś lepszy ode mnie.
Jak pisać teamowo?
Ja mam w ogóle dziwne ustawienia, bo ja sobie wszystko zmieniałem. Ja mam na J. Nie no, główny korytarzem lepiej niebieski.
Lepsze są już większe mapki, jak się gra w hardcore.
Kuźwa, ale jakich jest tak mało, to ja się nie mam co zrobić, no po prostu za mało tutaj jest ich. Ja nie ogarniam na takie mapy.
Jakby tak 64 slotowy był.
No, nie no, 32, no to okej. Co za ciul tępy! Dziękuję, że mnie odrodziłeś. Nie wiem jakim cudem, ale mnie odrodziłeś. Dlaczego ja mam jego wyposażenie? Super, musiałem kliknąć coś. Powiedz, że w tym MP7 masz większy magazynek.
Jeszcze mnie zabił, nie?
Nie, kuźwa, miał tam mały magazynek ten gościu w tym MP7. To myślałem, za chwilę wygnę. Aaaa, fuj.
O, odblokowałem kolejną broń.
Oszust jesteś. Nie, no na przedostatni.
Uczciwą grą. W techniku odblokowałem. I zaraz koniec rundy.
Nareszcie. Nienawidzę tej rundy.
Jumpa na koniec? I jump! Aaaa! Jej! Dało się, fajna jumpa. Och, z kikunią fajnie sobie na futę.
Dobra, to odcinek nagrany. Okej. Koniec hardcora.
Już?
Jestem trzeci, a ty piąty.
Głównie to, w dupie to mam.
Czekaj, odblokowałem technika i mam broń. Oscar.
No, powiem jeszcze na tej mapce, bo tutaj szybko rundy miałem, a ja będę musiał się nagle zmyć, to.
I kolejne 2000.
O, gościu ma.